Dobra.
Hejka.
3, 4. Cześć, Amarantusiska.
Cześć. Ogólnie to...
Nagrywamy przepisy na świąteczne śniadanka.
Mhm. No.
No. A więc przepisem dzisiaj będzie przepis na naleśnika w piekarniku. Więc tutaj mamy już wszystkie składniki i teraz mówimy, co tutaj jest. Pół szklanki mleka, 2 jajka. Teraz rozbełtać trzeba wszystko. Dalej dodajemy
Ekstrakt?
ekstrakt wanilii. O! Tylko to jest przepis na dwie osoby, jakby co, więc jeżeli robicie na jedną osobę, to wtedy zmniejszcie przepis. Dobrze. I myślę, że dodamy całą tą przyprawę już do szarlotki. W sensie nie wiem, ile to w ogóle jest. O.
Żeby było świąteczne, wiecie.
Tak.
Korzenne tutaj sprawki.
Łyżkę cukru. Łyżeczkę cukru z prawdziwą wanilią, żeby były takie fajne drobinki wanilii. Cukier waniliowy bądź wanilinowy.
No ale lepszy waniliowy.
Tak. Tylko my nie mamy.
Bo oni tak zmywają.
Większy, większy.
Mhm.
No, no, dawaj, dawaj. I 2 łyżki masła butter. Piekarnik rozgrzewamy do 210 stopni i na termoobieg. Jeżeli nie macie termoobiegu, to zróbcie na jakim chcecie.
Tutaj?
Czy tam jaki wy używacie. Żaroodporną taką żeliwną, najlepiej taką jakby taką patelnię żeliwną, no ale nie mamy, więc żaroodporne naczynie i nasmarowujemy je masłem. Wszystko przelewamy i wkładamy do piekarnika. Idzie do góry lewa rzęsa. Kokietarka.
I wstawiamy na 20 minut. Wyjemy cukrem pudrem i wygląda to tak, wyjęłyśmy to i przekroiłyśmy. To jest ogólnie taki mocno jajeczny, taki... Takie babeczki są na przykład jajeczne. To właśnie to jest taki mocno jajeczny. Pozycja od nas to jeszcze jest dodanie tutaj jogurtu obok. Możecie sobie to polać na przykład syropem klonowym. Tutaj jeszcze w przepisie było, żeby położyć masło na górę, taką kostkę. No, jest tak. Właśnie to jest takie wilgotne bardzo.
Hejka. Tym razem w mojej kuchni.
Cześć.
Jest drugi dzień i będziemy robić kolejne śniadania.
Będziemy robić amerykańskie pancake'i. Nie jest to jakiś zbytnio świąteczny.
Ale jest dobre.
<laughs> Tak.
<laughs> Więc no.
Więc zróbcie. Zróbcie i dajcie lajka. Potrzebne składniki to 50 g masła roztopionego, 1 i 1/2 szklanki mąki, szklanka mleka, 2 jaja, 2 łyżki cukru, to cukier waniliowy bądź wanilinowy, łyżeczka proszku do pieczenia i szczypta soli. Na początku płynne składniki, czyli mleko i masło. One and two. Dwie łyżki. I my dodamy jeszcze cały ten. Całą, tak od razu. No. I ciasto powinno być takie dość gęste. Dajemy łyżkę oleju i wstawiamy. Mamy tutaj te klasyczne, ale taka propozycja od nas, dodajemy właśnie kakao. Tylko wtedy dodajcie więcej cukru.
Ale wtedy trzeba...
Tak z łyżkę?
Czemu nie zwykły cukier? Powiedzmy mamy to.
Żeby się szybciej rozpuścił.
Takie triki tajne.
No.
Propozycje dodatków. Świąteczna Nutella, no bo wiecie, świąteczny przepis. Dżemik. I na przykład serek jakiś, akurat w tym wypadku bakuś puszysty, serek waniliowy.
Mamy to siska, żegnamy Was. Mam nadzieję, że przepisy Wam smakowały, jeżeli zrobiliście.
Tak. No, polecamy się na przyszłość.
Maluszki. Cóż, to przytnę, co my teraz mówimy.
Wow.
Się nagrywa?
No patrz, ja tak ci myślę. Bakuś puszysty, serek waniliowy.
Mówisz w tym wypadku.
No.
Jeszcze, jeszcze.
Wlewa się milk. Co następne?
No, dawaj, dawaj.
Ej.
Większą, większą. Jeszcze, jeszcze. Dobra, no.
Hejka.
Hejka i właśnie.
Patrzcie, ja nagram to do oka.
Ale backstage, patrzcie, zawsze tak nagrywamy i właśnie najlepszy jest efekt, więc pamiętajcie, jeżeli nie macie selfie sticka, weźcie zwyczajny statyw i tak nagrywajcie. Cześć! No i właśnie tak wygląda ten przepis. Po prostu jakaś prześwietlona.
O nie, to straszne.